Zapraszamy teraz na kolejny spacer z panem Olejnikiem.
Dzień dobry Państwu i mimo mrozu nadal proszę Państwa na spacerek po Wolsztynie. Ulica 5 stycznia, dom, który był własnością kiedyś pana Zimniewicza Stanisława. O, tak to wyglądało, proszę Państwa, na zdjęciu. To była bardzo ciekawa firma, bardzo stara, zasłużona. Pan Zimniewicz był starszym cechu fryzjerów, u niego się uczyło bardzo dużo ludzi. Człowiek no, o szerokim wykształceniu zawodowym, a więc był on fryzjerem, golarzem, rwał zęby, stawiał bańki, robił peruki, no i warkocze dla wplatania pań, które no, nie miały zbyt bujnych włosów. To widać dokładnie na tym zdjęciu, które teraz Państwu prezentujemy. Szyld właśnie z nazwiskiem pana Zimniewicza jest napisane golarz, fryzjer. Pan Zimniewicz tutaj stoi przed tym domem, w tym takim cywilnym ubraniu, no i dwóch uczniów tutaj już w tych kitlach i ta mała dziewczynka to jego córka. No widać te peruki tutaj w oknie wystawowym. I jeszcze Państwu pokażemy jedno zdjęcie. O, i na tym zdjęciu tutaj jest pan Zimniewicz, to ten starszy pan z tą bródką, ale proszę zwrócić uwagę na tabliczkę, która mieści się w lewej stronie tutaj na tym domu. Jest to biuro pisania podań pana Alfonsa Buły. Był to takie prywatne biuro, które pisało podania do władz administracyjnych, jak i sądowych. O, i teraz obecny już wygląd tego budynku. Wracając do pana Zimniewicza. Pan Zimniewicz oprócz tego jeszcze zajmował się charakteryzacją aktorów teatrów amatorskich. W tym czasie, w okresie przed I wojną światową, jak i w okresie międzywojennym, w Wolsztynie, jak i w okolicy rozwijał się bardzo żywo amatorski ruch teatralny. Różne towarzystwa, organizacje społeczne przygotowywały sztuki teatralne i dochód z tych sztuk teatralnych przeznaczały na własną działalność kulturalną. Stąd duże było zapotrzebowanie na charakteryzatorów. I pan Zimniewicz tutaj w samym mieście dokonywał tej charakteryzacji tych amatorów, aktorów, natomiast na wieś, jeżeli na przykład straż pożarna z Wroniaw czy z Obry robiła jakieś przedstawienie, to wysyłał już swoich uczniów.
U pana Zimniewicza no, golił się i strzygł pan hrabia Kurnatowski. Przyjeżdżał swoim powozem i wtedy zawsze najmłodszy uczeń wybiegał przed ten interes, musiał otwierać drzwi powozu, rozkładał stopnie. Pan hrabia schodził i krzyczał, czy nadworny fryzjer jego królewskiej mości jest. Potem wyjmował własne przybory fryzjerskie i gdy go mistrz strzygł, to on sobie sam robił manikir. Uczniami byli tutaj u pana Zimniewicza pan Florian Pacyna znany, pan Grzyl, pan Sikora, pan Adamek, o i pan Jan Kołodziejczak, o którym już mówiliśmy, który przedtem miał naprzeciw probostwa przy ulicy Roberta Kocha przez długie lata swój zakład. No i oczywiście u ucznia pana Zimniewicza, czyli pana Jana Kołodziejczaka, uczył się obecny tutaj właściciel tego zakładu, mistrz pan Krzysztof Młynkowiak. Jak to się stało, że pan Młynkowiak stał się tutaj właścicielem tego domu? Wnuczka pana Zimniewicza wyszła za pana Czajki, no za pana Czajkę i od niego to właśnie kupił ten dom. Korzystając z tych starych zdjęć uzyskał zgodę konserwatora wojewódzkiego na zmianę właśnie tej zewnętrznej elewacji. No, doprowadził do bardzo przepięknego wyglądu, ale wewnątrz jeszcze chcielibyśmy Państwu pokazać właśnie ten zakład i kasa, bardzo ciekawa kasa z roku 1929. Jesteśmy we wnętrzu tutaj. Proszę zwrócić uwagę na bardzo ciekawe rozwiązania architektoniczne. To duże lustro, które jakby powiększało powierzchnię tego zakładu. No, mamy tutaj te dwa fotele, przy jednym tutaj pracownica mistrza, a przy drugim fotelu no, sam mistrz. Po lewej stronie, proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę na tą właśnie bardzo ciekawą kasę z roku 1929, którą nabył pan Kołodziejczak. Za chwilę zademonstrujemy Państwu, w jaki sposób ona działa. Można tam ustawić osobno i numery kolejno. O, po lewej stronie, może pan pozwoli, tutaj można widzieć taki licznik dzienny, ile razy było skasowane. Potem jest tam, tak, o tutaj, to ma pan. Potem mamy ustawione osobno dla cenniki dla panów i osobno dla pań i to wszystko razem się sumowało. Tak. I jeszcze chciałem pokazać Państwu z lewej strony wychodzi zawsze kwitariusz, tam jest otwór.
Z liczbą porządkową i z ceną. Nie można otworzyć tej kasy, dopiero gdy się ustawi cenę, przekręci się, w ten czas automatycznie szuflada się otwiera. Bardzo ciekawa kasa, taka stara, a działa jeszcze bez zarzutu. No, to jest ten sam dom, tylko z boku i w tej uliczce tutaj właśnie na piętrze pan Buła miał swoje biuro pisania tych podań. Tam dalej miał również swój warsztat cholewkarski pan Trawiński, a później na parterze tam, gdzie jest obecnie wikariat. Kiedyś tutaj znajdował się stary browar i dopiero na początku naszego wieku został wybudowany nowy browar Blensa, Niemca, w którym dzisiaj jest ta słodownia. Był on wybudowany w 1908 roku. Po lewej stronie, tutaj przy zabudowaniach, kiedyś znajdowała się farbiarnia. I jeszcze tutaj ten dom, tutaj z lewej strony, tak ciągnący się, pokażemy za chwilę Państwu od ulicy 5 stycznia, ponieważ ma bardzo ciekawą architekturę. No, proszę zwrócić uwagę na ten dom, bardzo ciekawa architektura, taka niejednostajna, nie takie pudełko, tylko urozmaicone z tymi takimi gzymsami wystawkowymi. No i na takie sterczyny, no a obok tego jeszcze to takie małe mansardowe okno wystawowe. Dom należał do państwa Szczerkowskich. Przez pewien czas w domu tym znajdował się bank spółdzielczy i pan Szczerkowski był jego dyrektorem. Potem ten bank przenoszony był na inne miejsce, potem u pana Musioła, potem znowu wrócił. Zresztą o banku jeszcze szerzej Państwu powiemy. Potomek państwa Szczerkowskich pracował w urzędzie pocztowym, w łączności, jeszcze żyje i o nim będziemy mówili szerzej, ponieważ w czasie okupacji był jednym z pracowników zatrudnionych na terenie tego obozu jenieckiego w Komorowie. I proszę Państwa, jak zwykle po tych 10 minutach spaceru po Wolsztynie żegnam się z Państwem, no i chętnych zapraszam na następne spotkanie. Do widzenia Państwu.